Cześć, witajcie po długiej przerwie na kanale CCZ CzasCośZrobić. Ja jestem Marcin, ale to pewnie wiecie. Słuchajcie, zapraszam Was na krótki, myślę, zdaję, film, w którym zrobimy sobie pewien obraz z drewna na płycie OSB. Na takiej oto płycie. Co to będzie za obraz? Zobaczycie zaraz w filmie, więc zapraszam. No to co potrzebujemy do naszego projektu? Słuchajcie, tak naprawdę, no jak powiedziałem, kawałek na przykład płyty OSB. Drugi kawałek jakiegoś odpadu. Ja mam taki ze starego projektu kawałek sklejki sosnowej, ma 18 mm. Klej do drewna, wystarczy taki D2. U mnie jeszcze będzie, słuchajcie, bejca jasny dąb, prawdopodobnie na pewno czarna, może bejca bukowa. Do tego taki rysunek i jeszcze jakiś klej kontaktowy, taśma dwustronna, co macie, ja wykorzystam któryś z tych dwóch klei do tego projektu. Zaraz zobaczę, który będzie mi lepiej pasował. Ze sprzętu co nam się przyda? Przyda nam się na pewno, słuchajcie, wyrzynarka. I ja wykorzystam piłę włosową, no ale wy możecie skorzystać tylko z wyrzynarki, w zależności co macie. I jak wrócicie do jakichś starszych moich filmów, możecie zobaczyć właśnie, jak wycinałem podobne projekty właśnie wyrzynarką, wykorzystując stół Wolcrafta, ale w tym odcinku wykorzystam piłę włosową, tak jak wspomniałem, ponieważ taką posiadam i jest mi łatwiej takie drobniejsze elementy po prostu wyciąć. Dobra, nie truję. Ja w pierwszym momencie przeszlifuję troszeczkę tą moją płytę, następnie dam na to czarną bejcę i dalej zobaczycie.
To zostawimy do wyschnięcia na paręnaście minut. W międzyczasie ja sobie przykleję, tak jak pokazywałem Wam, mówiłem, tamten obrazek do wycięcia. Natomiast to zostawimy do wyschnięcia. Pewnie będzie trzeba z jedną warstwę jeszcze pomalować. No i jedziemy dalej z projektem.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts.
Słuchajcie, w trakcie pracy zamieniłem włosówkę na taśmową piłę z uwagi na to, że no łatwiej mi jest to wycinać taśmówką, ponieważ grube jest to, jest 18 mm. Taśmówka moim zdaniem łatwiej, lepiej sobie radzi, przepraszam, Piła włosowa lepiej sobie radzi z cieńszym materiałem, a tą oto piłą taśmową sobie lepiej radzę z takimi oto elementami. Teraz sobie podcinam te elementy, a później trzeba to wyszlifować i złożyć.
Saying turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go.
Tu mamy powycinane elementy. Rogów już nie wycinałem, bo stwierdziłem, że za duże będą to, za drobne to elementy. Tak jest dużo drobnicy. Na szczęście mam kilka jeszcze obrazków, można tak powiedzieć, dzięki którym dojdę do czego te puzzle. Zostaje mi teraz to wyszlifować. W międzyczasie pomalowałem już drugi raz nasze tło, można powiedzieć, czyli naszą płytę OSB. To będę zaraz szlifował ręcznie, ewentualnie jakąś szlifierkę wezmę. Przede wszystkim gdzie trzeba ten papier zetrzeć z klejem. No i tutaj to już będzie chyba ręczna robota, ale zaraz zobaczymy. Coś będziemy kombinować.
Go, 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 slow, go, still go, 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 still go. I never answer to no, man, I still go. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon.
Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Słuchajcie, tak jak widzicie, projekt zakończony. Czy trudny, łatwy, ciężko powiedzieć. Moim zdaniem jeden z prostszych projektów. Czasochłonny, no trochę czasu to zajmuje, bo 2,5 godziny, może 3. Jak ktoś lubi układać puzzle, to jest właśnie projekt dla niego prosty. Tak moim zdaniem, no, wymaga troszeczkę sprzętu, ale jak powiedziałem, można to było zrobić innym, prostszym rozwiązaniem. A w sumie na moim kanale, jak wrócicie kilkanaście filmów wcześniej, to sobie znajdziecie takie filmy, gdzie robiłem właśnie wyżynarką takie podobne projekty. Klej na po boku, sztyfty, dlatego żeby zanim klej zwiążę, żeby mieć to już gotowe. Bejca jeszcze do końca nie wyschła, bo zobaczcie, trochę brudzi jeszcze, ale chciałem jak najszybciej skończyć ten projekt i Wam pokazać efekt końcowy. No właśnie, a Wy powiedzcie, jak Wam się podoba ten projekt, zostawcie swój komentarz, łapkę w górę, łapkę w dół, jak Wam się nie podoba. No i co? I dzięki za dzisiaj, do zobaczenia w następnym odcinku. I zobaczycie, myślę, że też zrobię coś prostego, więc czekam na Wasz komentarz i do następnego. Cześć, hej!